Już 9 miesięcy obowiązuje nowy sposób współpracy urzędów pracy z osobami bezrobotnymi. Nowy moduł współpracy, o którym mowa, to tak zwane profilowanie pomocy osobom bezrobotnym w zależności od ich potrzeb i aktualnej sytuacji życiowej.
Profilowanie ma na celu dostosowanie takiej formy, aby ułatwiło przede wszystkim osobom bezrobotnym wejście na rynek pracy lub powrót na rynek pracy. Rejestracja osoby bezrobotnej jest niezwykle ważna, bo po niej następuje właśnie moment profilowania.
Profilowanie odbywa się na zasadach wywiadu. Osoba bezrobotna spotyka się ze swoim doradcą klienta i wspólnie ustalają profil pomocy.
Wywiad jest niezwykle ważny, ponieważ bada dwie ważne zmienne. Pierwsza zmienna dotyczy oddalenia osoby bezrobotnej od rynku pracy. Tutaj przede wszystkim doradca klienta pyta o uprawnienia, jakie osoba posiada, o kwalifikacje, o możliwości dojazdu. Pyta również o to, co chciałaby osoba osiągnąć poprzez rejestrację w Urzędzie Pracy. Druga zmienna dotyczy gotowości do podjęcia pracy.
I tu padają pytania m.in. o dyspozycyjność, a także o to, co osoba bezrobotna zamierza zrobić, aby znaleźć jak najlepszą pracę dla siebie.
Po przeprowadzeniu takiego wywiadu na podstawie narzędzia, które jest wpisane w system, następuje ostateczne ustalenie profilu pomocy. Na tej podstawie osoba bezrobotna dowiaduje się, z jakich form pomocy może skorzystać, mając profil pierwszy, drugi czy też trzeci.
Po zakończeniu profilowania następuje założenie każdej osobie bezrobotnej indywidualnego planu działania, na podstawie którego wprowadza się informacje dotyczące działań, które na rzecz osoby bezrobotnej wykona Urząd Pracy, działań, które osoba bezrobotna będzie realizowała samodzielnie, terminy realizacji tych zadań, jak i formy i terminy kontaktów z doradcą klienta lub innymi instytucjami współpracującymi z rynkiem pracy.
Ten indywidualny plan działania w zależności od profilu może trwać w przypadku profilu pierwszego do 180 dni, w przypadku profilu drugiego 540, a w przypadku profilu trzeciego aż 720 dni. Jest to czas potrzebny na zrealizowanie wszystkich działań, aby efektem tej współpracy było podjęcie pracy lub podjęcie działalności gospodarczej.
Przez cały okres indywidualnego planu działania doradca klienta jest zobowiązany do kontaktu z osobą bezrobotną, a osoby bezrobotne, które w trakcie trwania IPD są na różnych formach aktywizacyjnych, np. stażach, muszą pamiętać, że nie są zwolnione z kontaktu ze swoim pośrednikiem.
Jak podkreśla zastępca dyrektora Urzędu Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim Małgorzata Stafijowska, osoby bezrobotne często pytają o możliwość zmiany profilu, w którym w danej chwili się znajdują. Taka możliwość istnieje, ale tylko wtedy, gdy w sytuacji osoby bezrobotnej zajdą konkretne zmiany.
Taką zmianą może być zdobycie nowych kwalifikacji, czyli ukończenie szkoły i przedstawienie stosownego świadectwa. Może być nabycie nowych uprawnień, czyli dodatkowe umiejętności praktyczne, które dana osoba zdobyła. To może być również zmiana adresu zamieszkania, czy też sytuacja taka, że osoba na przykład będzie sprawowała opiekę nad osobą zależną.
W Powiatowym Urzędzie Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim najwięcej osób bezrobotnych przypisanych jest do profilu drugiego, w którym to osoba bezrobotna może zostać objęta wszystkimi usługami i instrumentami rynku pracy oraz innymi formami pomocy, takimi jak chociażby staże, szkolenia czy przyznanie jednorazowo środków na podjęcie działalności gospodarczej.